Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year.
Yo! I witamy Was we Vlogmasie numer cztery. Dzisiaj jest środa i tak, dzisiaj jest środa. Ja się wczoraj omyłkowo pomyliłam i powiedziałam, że wczoraj jest środa, a tak naprawdę jest dzisiaj środa, dlatego że mi się tak dni pokićkały, że wczoraj cały dzień byłam przekonana, że właśnie jest ta nieszczęsna środa, także jestem do tyłu jeden dzień, bo zaś z kolei mi się wydaje, że dzisiaj jest czwartek, a tego czwartku nie mam. Jestem tu z Dominiką i cześć, i Bruno.
Cześć.
Cześć Bruno.
No.
E, przyjechali po mnie do pracy, dlatego że ja nieoczekiwanie wcześniej dzisiaj skończyłam. Miałam iść na nogach e, i często tak robię, że właśnie nie dzwonię już po nikogo. Gumiś e, zatrzymuje samochód, a ja sobie właśnie traktuję takie, taki spacerek na nogach jako trening codzienny, bo mam około piętnaście minut. I co, jedziemy do domu. Yy, nie, jedziemy jeszcze wcześniej do sklepu, tak, do Tesco Dominika.
Tak, tak.
Musimy coś kupić na obiad, tak?
Tak, musimy mięso i warzywa.
I warzywka. Yy, a co mamy dzisiaj na obiad? Bo nawet nie wiem, co zaplanowałaś.
Kuskus z warzywami pomieszany i z mięsem. Jeszcze nie wiem, z jakim mięsem.
I pieczarki może do tego kuskusa przysmażymy, no nie?
Pieczarki, tak, i papryki. No i papryki.
No. Nie ma Lukaska, dlatego że przyjechała, odwiedziła nas mama Bruna. I może, może dzisiaj mama Bruno otworzy kalendarze, co? Gościnnie.
Może.
<laughs> Zobaczymy. Okej, to my jedziemy na takie bardzo małe zakupy. Szybkie. Ja w ogóle nie będę z samochodu wychodziła, tylko Dominika. I e, zobaczymy się w domu. Pokaż Lukasku.
Może jeszcze na drugi лет nie
Lukasek! Pokaż pantofelki, jakie ci babcia druga kupiła piękne. Popatrzcie, e, jakie przywiozła e, babcia Lukaska, mama Bruna z Litwy. E, z Litwy, tak?
Tak?
Tak. Przepiękne.
Дома зробила моя е, знайома.
To robione?
Так. А, ну, е, моя, ну, подружка зробила, так, вона, вона робить і пшидає.
O! Koleżanka, tak? Ojejku! Śliczne! Naprawdę śliczne.
Ну,
<laughs> Piękne. <laughs>
вона робить, пшидає teraz.
Mm, no to bardzo, bardzo zdolna.
Teraz, no.
<laughs> I tą paletkę widzieliście wczoraj w naszym takim drobnym haulu świątecznym. Dominika kupiła przepiękną oto tą paletkę z drobinkami różowego brokatu. I Dominika zrobi nam słocze, bo zapomniałyśmy właśnie zrobić słocze. <laughs> I zobaczymy, czy ta paletka w ogóle jest... Znaczy, no pięć euro to tak no dużo nie kosztuje, prawda?
Nie, ale wiem...
Ale, ale ja jestem ciekawa, czy właśnie tych brokatowych cieni, czy one są intensywne, jak one się będą utrzymywać. Także rób, Dominika.
Ja widziałam właśnie, bo trochę wypadło z jednej paletki, dotknęłam i była bardzo intensywna, dlatego sobie ją kupiłam, no.
Tak? Dobra, ale spróbuj na dłoni, na ręce, znaczy się ten pomarańczowy, proszę, bo on jest taki piękny.
Czekaj. Pierwsza zrobimy ten.
I'll give it, I'll give it.
Wiadomo, że to nie jest Jeffree Star, ale za tą cenę naprawdę ma fajny pigment, no nie, Dominika?
Mnie się bardzo podoba.
A z...
Powiem Ci, że jestem bardzo zadowolona.
Tak?
Tak, no.
A zrób matową jakąś.
No właśnie tak myślałam.
Zobaczymy, jak te maty.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
No, powiem Wam, że jednak za pięć euro to, to jest szał.
Szał jest.
Także jakby któraś z Was była zainteresowana i myślała nad jakąś fajną paletką, a nie drogą, yy, to tak wygląda ta marka.
Tak, nawet jako dodatek do prezentu.
Sunkissed. Jako dodatek do prezentu, a czasami dziewczyny sobie robią takie drobne upom- upominki, prawda?
Tak.
No, to może jako drobny upominek fajna. I tak, ja się zajęłam e, duszeniem warzyw do kuskusu, a Dominika postanowiła, że wypróbuje, sprawdzi tą paletkę e, na oczach, żeby Wam od razu dać recenzję, jak e, właśnie się nią pracuje, jak się cienie nakłada, czy cienie pozostawione na oczach mają fajny pigment, bo wiecie, no słocze słoczami, one czasami lepiej wyglądają yy, zasłoczowane, niż później jak się wykonuje makijaż. Także Dominika to sprawdzi i oczywiście damy Wam znać. E, również zaraz Wam mm, powiem wszystkie składniki do tego mojego sosu warzywnego, który zaraz wyląduje z kuskusem razem, tylko że Dominika musi go zrobić i przyprawić. Bo wiadomo, no kuskus sam w sobie y, jest taki nudny, mogę powiedzieć, ale trochę podrasowany jest całkiem ok i z tymi warzywkami co robi smaczny. Mam tutaj pieczarki, mam tutaj cukinię, która jest o tak pokrojona, ale to wiadomo, tu już zależy od Waszych preferencji, możecie sobie ją w krążki kroić, pół, na pół krążki, a my kroimy tak w tym stylu coś. Yy, trzy rodzaje papryki, papryka zielona, papryka żółta i papryka czerwona. Yy, cebula, której już tutaj nie widać, bo yy, dałyśmy taką główkę, ale czasami daję również yy, czerwoną yy, cebulę i też jest bardzo dobry właśnie kuskus yy, z warzywkami z czerwoną cebulą. I poszło tutaj pieprz i sól i to tyle. I później właśnie jak ten kuskus będzie gotowy, Dominika go przyprawia wegetą. Ja nie lubię wegety. I chyba z kilka lat nie mieliśmy, Dominika, prawda? Nie mieliśmy wegety w ogóle w domu, ponieważ ja zabroniłam kupować, ale ostatnio kupiłam małą paczuszkę, dlatego że uważam, że w wegecie to jest po prostu samo zło. No ale kupiłam, bo pisało bez konserwantów. I Dominika będzie robiła kuskus. Zresztą pokażę Wam, jak będzie Dominika robiła kuskus, bo naprawdę no kuskus jest takim mdłym.
Yy, taki mdły i trzeba go fajnie przyprawić, żeby on był smaczny. Dobra, Dominika zrobiła kuskus. Ja stwierdziłam, bo jest lekko ostry. Co Dominika dałaś? Wiadomo, że kuskus trzeba namoczyć. My kupujemy taki kuskus, o, w Tesco. Tutaj jest kilogram, Dominika?
Mm, tak.
No. Ale mam trochę bajzlu. Trochę jest żółte światło, dlatego że włączyłyśmy światło z, no, jak to się nazywa?
Sztuczne światło.
No, no tak, ale z czego? Co to jest?
Z okapu.
Bo zapomniałam nazwy. Z okapu, no właśnie. Co do tego dodałaś? Dodała trochę wegety, tak?
Tak, kostka rosołowa.
Kostka rosołowa, ale kostkę rosołową mieliśmy organiczną, tak?
Sos chili. Tak. To dlatego dodałam trochę soli, bo to...
Taką. Taką. Kalo. I tutaj jest obniżona zawartość soli i te kostki są bez glutenu i bez laktozy. I Dominika! Nie dawaj tyle ostrego! Pokaż, co dałaś.
Kropeczka!
Co to jest? To jest taki sosik yy, wasabi sa, yy, wasabi? Tylko czerwony jakieś.
Sriracha wasabi sos, no.
O.
To nie, wiesz co, powiem ci, że nie smakuje jak wasabi. Jest pikantny, ale ja go lubię na tosty dawać.
No.
Tak tosta sobie zrobić i masło dać i sobie chlapać.
Mhm. Mhm.
No, ja lubię ostre.
Sól dawała, aha nie, sól, sól nie dawałaś, tak?
Ale dawałam już.
E, trosze, aha, dawałaś, ale my używamy różową sól. E, czyli tak po prostu do smaku musicie sobie tak po troszeczku tego, po troszeczku tego i próbować. A co to jest? To też dawałaś? Nie.
Nie.
Aha, no dobra, no bo to tak stoi.
Ale tak, wiesz co, tak myślę i patrzę na to. Ja hmm, coś dodało smaku.
<laughs> Nie, nie dodawaj już tego. Dobra, to już Wam pokażemy całe danie, jak będzie gotowe, jak się będzie prezentowało. I proszę, przerywamy tutaj robienie obiadu, ponieważ przyszła do nas kolejna paczka. Ten tydzień to będzie tydzień paczek, dlatego że wczoraj przyszła, e, dzisiaj przyszła i to jest nasze zamówienie z Beauty Bay i jest tam jedna rzecz moja, którą ja zamówiłam do rozdania.
Tak. Beauty Bay'a. Na początku samym.
Do rozdania e, e, vlogmasowego.
Voila.
Popatrzcie, przepiękna paletka e, z B H Cosmetic. E, z B H Cosmetics.
Tak.
<laughs> Take me back to Brazil i wpiszcie sobie ten hashtag właśnie na Instagrama i zobaczcie, jak dziewczyny tą paletką robią po prostu przecudowne makijaże.
Piękne makijaże.
I stwierdziłam, mhm.
Inspiracji jest wiele na, na Instagramie.
Także jutro już ogłosimy rozdanie na vlogmasie. Okej, Dominika zamówiła przepiękne pędzle.
Tak, musiałam, musiałam, bo była dobra cena za pędzle.
Mhm. No.
Cały zestaw. A mi się szybko też tak...
Mhm.
Ja mam jedną parę pędzli, ale one się brudzą, a później nie chcę ten.
Co tam jest? To, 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 to.
O, tutaj jest fixing spray. Finishing na te, matowy.
A do tego. A matowy to nie dla mnie na pewno.
Tak.
Bo wtedy by mi...
A tutaj...
A tu cały zestaw. Tylko to? A jeszcze to.
Oho.
Co to jest?
Co to jest? Aha, za... tak, kupiłam sobie oddzielny pędzelek do cieni.
Pędzelek. Mhm. I popatrz, czy tam czasem coś nie ma? Nie ma.
Nie, już nic nie zamawiałam.
Dobra. I kupiła Dominika cały zestaw z Makeup Revolution. Weź to wyciąg. <laughs> Bo to przez folię tak brzydko widać. Tak, tak. O.
I o, <laughs> no dobra, może być. I e, co tu są? Pędzelki, raz, dwa, trzy pędzelki, e, paletka cieni, rozświetlacze, tak?
Trzy pędzelki, paletka,
Face palette, to czyli, no to są w ogóle rozświetlacze z bronzerami takie pomieszane.
tak,
Tu jest, widzę, błyszczyk jakiś, dwa błyszczyki i, i róż do policzków, taki dosyć intensywny.
dwa błyszczyki i blusher, róż. No.
Fajny, bardzo fajny zestaw. I co, to kupiłeś dla siebie czy na prezent?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Aha, dobra, Dominika jeszcze nie wie. <laughs> No, może na prezent, co?
Tak myślałam, tylko nie mam za bardzo, nie mam za bardzo komu.
Już byś miała z głowy jakiś prezent. Wik- Wiktoria, yy, Wiktoria już ma tyle kosmetyków, nasza, moja siostrzenica, a Dominiki kuzynka, no, że po prostu, że ona już nawet nie chce kosmetyków.
Tak. No, ale ja się zastanowię, zobaczę jeszcze.
Dobra, zobaczymy. No, dobra, dobra, wracamy do kuskusa. I tak się prezentuje dzisiejsze danie środowe nasze. E, kuskus właśnie z warzywkami, e, z kurczakami Dijon, coś takiego. Dominika sobie doprawiła te Dijony, czy Dijonsy, nie wiem jak to się wymawia, e, tym, no, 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 tym czerwonym wasabi. I jeśli szukacie jakiegoś pomysłu na obiad, to może Was yy, nasz czymś zainspiruje. Pokaż oczy. No, ładnie, zamknij. E, tak wyglądają te cienie, które żeśmy wcześniej Wam pokazywały. Na oczach. I co, fajnie się rozprowadzały?
Bardzo.
Tak?
No. Ale malutko dawałam, ja nie dawałam dużo na te oczy. Ym, tego brązu tak, ale te właśnie y, błyszczące to nie.
No właśnie jak te pigmenty, no.
Tak leciutko palcem i tak, tak, tak.
Mhm.
Bo mnie się wydaje, że jak ja bym dała intensywne i jakbyś więcej dała, to one się będą kruszyły, bo miałam tak leciutko pokruszone, ale tak, ale ja sobie na przykład nałożyłam pierwsze, ym,
Czyli są intensywne? Aha. Czyli trzeba uważać troszeczkę, tak? Mhm. A pokażę rozświetlacz. To jest ten z tej paletki?
to, to jest cień.
Ten cień.
To jest cień, ja dałam jako rozświetlacz.
No to, no właśnie, bo się fajnie mieni. Poczekaj, ja ci tutaj poruszam ci głową, <laughs> żeby pokazać, jak się ładnie mieni właśnie ten cień, który może być oczywiście wykorzystywany jako cień, pod łuk brwiowy, w kąciki oczu oraz jako roś...
Mam pod łukiem.
no właśnie też zauważyłam. Oraz jako rozświetlacz. Dobra, to idziemy otwierać kalendarze. Dzisiaj y, okienko cztery na tapecie. Tutaj mam, jak widzicie, jeszcze jesienną dekorację. Nie zmieniłam na zimową, dlatego że, yy, tak wcześniej powiedziałam, dopiero zaczynam jeździć yy, po sklepach yy, i patrzeć właśnie na jakieś fajne dekoracje świąteczne. Yy, ten liść stąd zniknie i chyba ten wazon też stąd zniknie. Na razie mam tu śmierdzącą gipsówkę. Mówię Wam, jak ona śmierdzi. Ja ją kupiłam.
Ja myślałam, ja poczułam od razu fretkę.
<laughs> Tak? Tak, coś jak fretki zapach.
Mhm.
Ja ją wzięłam, bo mi się po prostu gipsówka podoba tak sama w sobie. Czasami...
Ale niektóre są, jeżeli one są chyba spryskiwane, one chyba nie śmierdzą, mi się wydaje.
Tak?
Bo jak ja przechodzę w sklepie, to nic nie czuję.
Mhm. No, yy, widziałam takie kolorowe, barwione chyba, bo były niebieskie, różowe, takie fuksjowe, dość takie, no.
Yy, I, i tamte wąchałam i wo...
Ale nieładne są. Znaczy są okej, ale to są ładniejsze, takie świeże.
No, no, takie, takie delikatne. Ja uwielbiam konwalię, a tutaj konwalii nie ma, bo pewnie bym...
Ojej.
<laughs> No nie ma konwalii tutaj w Irlandii, nie spotkałam, chyba że ktoś sobie zasadzi yy, po prostu tak prywatnie. I, i oczywiście to zniknie. Mam nadzieję, że już yy, w ten weekend yy, wybierzemy dekorację na stół. Tu widzicie, świeczusia się pali. Dobra, idziemy do kalendarzy. Serówka. <laughs> Okienko numer cztery. Nie wzięłaś deski, ale dobra, to zaraz się przyniesie.
Uuu, cranberry z um, żurawiną.
Pokaż tu do kamerki. A do, do kamery mi tu pokaż.
Aj, a gdzie jest kamera? Aha, tutaj, a ja podniosłam wyżej.
<laughs> A tu jest kamera, no. Tak się prezentuje ten serek, którego będziemy próbować.
Próbować na końcu, niestety trzeba czekać.
Mhm. Dobra. Y, teraz idzie H i M. I znowu jakieś małe okienko.
Dajcie już coś dużego.
Dobra, wyciągnij mi.
O, złota.
Złota pomadka.
Świąteczna. Złota.
Świąteczna. Pokaż.
Ym, ciekawe, czy to można dodać na, na szminkę jakąś.
Mi się wydaje, że yy, fajnie to będzie, nie wiem, może to na oczach można wykorzystać bardziej niż...
Jako toper.
Bo ja nie wiem, czy ja się na złoto będę malowała.
Ty, ale łatwo idzie, nie jest twarda.
Pokaż.
Tutaj jest wczorajszego, nie mogę domyć.
No ładny ten kolor. Ja nie powiem, że on jest jakiś brzydki kolor. Na pewno to nie jest codzienny kolor, do codziennego, ale na jakieś imprezy, na jakieś party.
Nie, ale można dodać na przykład na błyszczyk, nie, yy, na szminkę jakąś to idzie łatwo.
Mhm. Okej. I tradycyjnie zapytam się Angeliki, która posiada taki sam kalendarz, co ona na taką złotą pomadkę. Okej, następny idzie Boots. Otwórz. Okienko numer cztery, a tu jest po kolei. Ja, zapo- ja zapominam, że tu, tu chyba też jakaś kredka.
Tak. Coś długiego. Chociaż...
Albo pilniczek.
Nie, oby nie, bo pilniczek to już jest...
Dobra, otwórz. To już jest przesada, no nie?
Tak, tak. O, <gasps> eyeliner.
Kredka jakaś.
sto procent eyeliner.
Tak? Ale wiecie co?
Albo do, do brwi.
Wiecie, ile ja lat nie używam eyelinera, dlatego że jakoś się odzwyczaiłam, to może właśnie czas powrócić.
Profusion.
Otwórz, zobaczymy. A ja, wiesz co?
A ja mam jakiś problem z tym?
Ja to porozrywam, bo mnie to denerwują te...
Hmm.
Ja wiem, że to nie będzie fajnie.
Czemu ja tego nie mogę otworzyć?
Nie wiem.
Tak jakby to było... No weź spróbuj.
Trzymaj kamerkę.
Ciągnęłam, kręciłam.
Ja też tak. <laughs> Może to się odkręca.
No, spróbowałam.
Ojej, ojej, jest. Taki <laughs> dobrze zabezpieczony.
Ale w życiu nie miałam aż takiej...
Taki pisak, mazak. Zobacz, jak robi.
Jest.
A, ładnie.
A, jest krzywy, ale jest.
No dobra, będziemy się yy, kreskować. <laughs> Ok, odłóż na bok.
Ty, no, ale trochę się trudno otwiera. Mi się wydaje, że to jest jakiś... Że chyba...
A, wiesz, to wystarczy może kilka razy pootwierać i będzie ok.
Tak. Ale może to tylko ta jedna ma taki problem.
Dobra. Teraz twój N Y X.
Czwóreczka. O.
Czwóreczki.
To jest jakaś długa. Nie wiem, gru... coś szerokie. Może maskara albo... Chociaż nie wiem, czy oni maskary dają w kalendarzu. Uuu.
Mhm.
Co to jest? Do ust.
Błyszczyk, tak?
Poczekaj.
Tylko
Glowy Lip Color. Nie wiem, czy to jest błyszczyk, czy ten, ale wygląda...
może pogłębiający jakiś kolor, czy...
Wygląda mi na błyszczyk.
Wiem, one są strasznie zapakowane, te wszystkie kosmetyki.
Nienawidzę, jak tak pakują. Wszystko, co jest tak zapakowane, nie lubię. O. Czerwone pewnie, nie? O.
Mhm.
Ty pachnie lekko tak owocowo.
O taki yy, z pigmentem pomarańczowym. Taki pomarańcz wpada jakby.
Tak? Pokaż, bo może na kamerze tak. Tak, na kamerze nie.
Nie wiem, ja widzę czerwień, taką pomarańczową czerwień.
Ale zobacz poza kamerą.
Malinową, o, albo malinową bardziej.
Ale poza kamerą wygląda mi na taki czerwony.
No, wiecie co, chyba ta kamera przekłamuje.
Tak.
<laughs> Bo faktycznie jak Dominika wyciągła, no, taki czerwień, czerwień. Dobra, i teraz yy, czwóreczka z kalendarza Look Fantastic. O, Dominika, trzymaj to. O, ja mam dwie rzeczy. Wow. Raz, dwa. Otwórz to, to jest.
<laughs> Będą rurki metalowe.
Jestem ciekawa. <laughs> Rurki metalowe. Eko.
Są na hicie, nie?
Mhm.
O, ty masz ostatnio tych pędzli, no.
Co mam? Pędzelki mam? No to dobrze, ja uwielbiam pędzle i ja zawsze, ja, mi zawsze tych pędzli brakuje. Pokaż włosie, jakie ma włosie? Dotknij mnie. Pomyziaj mnie.
Ojej, jakie fajne.
Fajne, no. A ten drugi?
Mhm.
Mhm. Fajne.
Nic nie wychodzi, dobrze jest.
Mhm. Okej, czyli co my mamy tutaj? W... Co nam dzisiaj przyniosła środa? Dwa pędzelki z Look Fantastic. Boots Eyeliner. N Y X. Intensywna czerwień w błyszczyku. Złota pomadka i coś mi ją... Aha, i serek. Dobra, to idziemy kroić serek. Bardzo ciekawie wygląda ten serek, powiem Ci. Dobra, ja biorę <laughs> największego. Jestem pazerna. Słodziutki. On ma konsystencję takiego gęstera, gęstego, białego sera.
Mm, tak.
No nie?
On smakuje jak taki biały ser.
Jak biały ser z żurawiną.
Tylko taki właśnie Jakby za, za, zaschnięty, ale nie, nie, nie suchy, tylko taki...
Jest bardzo gęsty i bardzo zbity. Mhm.
Mm.
Ale do, dobry, do deski serowej fajny.
Mhm.
Na kanapki bym nie brała. Yy.
Nie, ja bym tak wolała, bo mi się wydaje, że kanapka...
Albo z krakersami, no nie takimi słonymi.
Nie, ja bym jadła sama, bo mm, to, ma, to jest takie dobre w smaku, że szkoda by nawet marnować i mieszać to z czymś.
Albo tak samo. Mhm. Mhm. Dobra, i czas zakończyć tego vlogmasa, bo oczywiście pewnie wyjdzie mi długi dzisiaj. <laughs> Sebastian włącza zabawkę. Sebastian, nie włączaj zabawki, bo to się wszystko nagrywa. <laughs> I okej, żegnam się z Wami. Yy, dziękuję za obecność na vlogmasie numer cztery i oczywiście zapraszam na piątego vlogmasa, na jutro, yy, bo będzie naprawdę bardzo ciekawe rozdanie. Także dziękuję ślicznie za oglądanie, buziaki, pa pa!
Pa, pa!